Kościół parafialny pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny usytuowany jest w północno-wschodnim narożu obszernego placu rynkowego. Potężna, zwarta bryła kościoła łączy w sobie starą, barokową część i nowsze, wzniesione w stylu neobarokowym człony, tworząc całość harmonijną i zgodną. Wyjątkowym skarbem szczucińskiej świątyni jest polichromia autorstwa Karola Frycza, pokrywająca rozczłonkowane pilastrami i zamknięte profilowanym gzymsem ściany wnętrza. Polichromia wykonana przez Karola Frycza z tysiąc dziewięćset ósmego roku znajduje się na sklepieniu i ścianach bocznych. Sam kościół pochodzi z siedemnastego wieku. Polichromia przedstawia Jezusa Chrystusa w Ogrójcu, Trójcę Świętą, Mękę Pańską oraz zesłanie Ducha Świętego. Na ścianie nad ołtarzem głównym znów Trójca Święta. Na łuku tęczy symbol hostii. Autor polichromii był malarzem, scenografem i reżyserem teatralnym. Był uczniem między innymi wybitnych artystów polskiego modernizmu Stanisława Wyspiańskiego, Józefa Mehoffera i Leona Wyczółkowskiego. Dlatego jego polichromie nawiązują stylem do okresu Młodej Polski. Wskutek braku izolacji oraz upływu czasu widoczne są ślady podciągania higroskopijnego z gruntu. Korozja biologiczna spowodowana zawilgoceniem widoczna jest na ścianach zewnętrznych od zewnątrz i wewnątrz, a także na wewnętrznych filarach. Wskutek wytworzenia się sprzyjającego podłoża nastąpił rozwój grzybów pleśniowych na powierzchniach ścian i filarów.
Wewnątrz kościoła widoczne ślady wcześniejszego zamakania, głównie przez odciąganie kapilarne wody z gruntu. Widoczne lokalnie mocne wysolenie świadczy o ciągłym odparowywaniu wody z murów, a dokonane pomiary to potwierdzają. Materiał budowlany, zaprawa, tynki, zwietrzały miejscowo potwierdzają, że napływ wilgoci i korozja biologiczna trwa nadal. Jest to stan, który trzeba jak najszybciej usunąć po możliwie maksymalną głębokość do zdrowego materiału i zastąpić nowym materiałem stosownym do funkcji obiektu oraz zabytku. Zawilgocenie ścian zewnętrznych i filarów prowadzi do degradacji materiału budowlanego oraz rozwoju grzybów pleśniowych. Dlatego w chwili obecnej należy wykonać jak najszybciej prace, które doprowadzą materiał ścian, filarów i fundamentów do stanu właściwego, o wilgotności masowej nieprzekraczającej od czterech do pięciu procent lub mniej, co z kolei pozwoli odgrzybić poszczególne elementy budowlane.